Elo, tutaj Lucyfer, jesteśmy dzisiaj, no, jak widzicie, w ostatnim miksie w Overwatchu. W ostatnim, czyli ostatnie otwieranie skrzynek. Gdyż, jak Blizzard dał skrzynki, no, po trzecim miksie właśnie już nie będą do kupienia. Smutno. Gdyby ktoś chciał jeszcze odblokować skrzynki, zanim wyjdzie Overwatch 2. Ale jeszcze będzie chyba przez levele, coś takiego, ale zanim wbijesz level, trochę zajmie. W sumie wbiłem dwie skrzynki dodatkowo wczoraj przez level. <laughs> Więc no. Mamy trzy takie, ale je na końcu stawimy. Na razie otworzymy sobie te rocznicowe. Ale jeszcze zobaczę, czy tutaj nie ma. Nie ma. Nie ma. To lecimy. Kasa, kasa. Fajnie chcę kasę, bo już wam pokażę. Bohaterowie. Sombra. Chcę zdobyć skina dla Sombry, która był w bodajże na Mixie 2. Neonowy kot. Jak nie przez zdobycie ze skrzynki, to chociaż przez kasę. Taki skinek. Czarny kot też jest ładny, ale neonowy kot beautiful. <laughs> Dlatego chcę to zdobyć. Więc lecimy. Pierwsze to było graffiti. Uuu, złoty coś. Skin do Anny. Chorus. I duplikat pozy, więc wam będę pokazywać, więc lecimy dalej. Jak graffiti to sami widzicie, więc nie będę aż tak pokazywać. Bardziej będę robił przybliżenie podczas zagrań lub emotek. A tą emotkę to już mam, więc... Ale mogę wam sobie pokazać. Balet. Taneczna. Ech. Tam sobie za psa, <laughs> bo sobie śpi jeszcze. Bo ósmej przed live'em właśnie nagrywam. No tak. Tutaj aż tak nie będę tego pokazywać, bo trochę za dużo czasu by to zajęło. Po prostu lecimy dalej. Będę właśnie wam mówię emotki, pokazywać pozy i skórki. Żeby wam nie zabierać czasu zbytnio. Pozę, głowa. To jest wersja halloweenowa tej samej pozy, tylko że pozy z dynią. XD. Okej.
Na razie jedną złotą mamy, więc coś tam chyba nie idzie. Mamy taką pozę do Briona, Toast. Więcej toastów będzie. <laughs> Ale no, złote i fioletowe najlepsze by były, więc kasa też w sumie jest fajna, więc no. Ale coś nam dzisiaj słabiej idzie. Jesteśmy duplikat emotki, zombie taniec. I skórkę dla Echo włókno węglowe, które dla mnie jest brzydkie. Ja użyłem motyla, więc no. Duplikat emotki. Same taneczne dostajemy. Duplikaty. Może być lepiej. Dostaliśmy podgląd duplikat tego żołnierza. Spoko według mnie jest, ale ja wolę innego. I dostaliśmy skórkę Anny Gul. Kozacka, chyba sobie później na nią zmienię. Bo na razie użyłem, jak widzicie, tam było napisane Baset. Okej. Graffiti i awatary. Niech będzie. Chciałbym skórkę. Też w sumie być, ale no. Wątpię, żeby mi się udało. Serio. Ten sam... Nie, tam to był toast. Bo już myślałem, że znowu to samo dostaliśmy. Okej, czyli dostaliśmy pozę fajerwerki dla Pięści Zagłady. Nawet spoko. Można tu żyje. Kolejny toast. Tego już nie miałem, czyli tego. Dla Hanzo. No, fajny jest ten portret. Fajnie, żeby mi wpadł. Miło. No to jesteśmy pozę dyniobranie dla Richarda. Nawet spoko, ale ja tam wolę czyli wzięcie. O, złote coś. Kasa. Więcej kasy. Czyli za niedługo będę mieć już 3000.
Dostaliśmy duplikaty skórki. Energia. Wolę Odettę. Nie pytajcie dlaczego. <laughs> Duplikat, okej. Czyli może to 3000 zbierzemy. Skórki. Bo tak tam to wygląda. Kot gracza. Czarny kot. Duplikat. Łódź złotego. Bastion. To nie miałem o dziwo. Skrytobot. No ja tam użyłem Gwisina. Według mnie jest spoko. No tu przykład kolejny złoty. Kasa leci. Niedługo będzie 3000, okej. Kasa. Jedyne co na razie dostałem fajnego. W sumie fajne to graffiti. Do kogo jest to graffiti? O, to Orisy. A no w sumie Orisa tu jest jako renifer, no tak. No tak. Kasa. Emotkę dostaliśmy. Śmiech. W sumie użyję, bo została mi ostatnie miejsce. Fajnie. I skórka dla pary. Mechatron, czyli ta nowy reskin dla Fary, który wszedł właśnie w remiksie trzecim, ostatnim. Mi się tak zbytnio nie podoba, ale w sumie tamtej też nie miałem, więc będzie kolejny, więc może go użyję. Ale jak już wam nie mówiłem właśnie, według mnie trzeci właśnie remix ma gorsze według mnie reskiny niż poprzednie. Jak dla mnie jest takie mech. Emotkę dla Sigmy. A nie, to prezentacja zagrania. Używaj. Ona jest kozacka. Się podoba. Lecimy dalej.
Zostały nam 23 rocznicowe skrzynki z łupami. I mamy emotkę dla Cassidy. Dawniej McCree, szanowanko. No użyję, bo mam jedno miejsce. O, coś złotego jest? Co złotego? Okej, mamy tu pozę herbatka. I skórka do Divy, studentka. No, w sumie używam białego kota, więc nie będę zmieniać na to. Biały kot w ogóle lepszy według mnie. To jest właśnie nowy reskin też, jak samo jak wcześniej do Fary był tamten Mechatron, to teraz tutaj właśnie jest studentka. Też reskin kolejny do Divy teraz. W remiksie trzecim. Mam takie mieszane uczucie z tym. Widziałem już jeden tam w meczu, że używał tego skina koleś, ale tam to nie podoba się. Co za graffiti? Ślub wdowy, co? Ja nie wiedziałem, że to jest taki graffiti co jest? Jak wy wiedzieliście, to napiszcie w komentarzu, nie wiedzieliście. Okej, mamy skórkę dla Lucio. A ja mam lepszą skórkę dla Lucio, Jazzman. Wiadomo, muzyk to jazz. Prawie nam już mamy 3000, więc no. Tu dostajemy złote coś. Kasa i skórkę dla Hanzo. Kabuki. No spoko. Tu na to nie wiem, czy nie jest lepszy od czarnego wilka. Potem sobie zobaczę i chyba sobie może użyję. Zobaczmy. Dodatkowa kasa. O, fioletowe coś. Tu kasa jest i tu kasa. Duplikat emotki. Wielkolud. To rzeczywiście używam. No cóż, 15 skrzynek nam zostało. Lecimy dalej. Nie będziemy przyciągać. Zaczęliśmy znowu duplikat, teraz emotki. O kurde. 1905. Chyba będzie 3000. Będę mógł kupić na odcinku do nowego kota. A to jest emotka duplikat taniec Legendziego. Genji.
Tutaj co mamy? Mamy duplikat pozy. I mamy nową pozę, czyli święta. No spoko, to poza, chyba na tu żyje. Bo mi się spodobało nawet. Kasa i blisko. Okej, mamy 3000. <laughs> Idealnie. Okej. Zanim otworzymy więcej skrzynek, to najpierw bohaterowie, Sombra. Kupujemy. I mamy neonowego kota. Idealnie. Przecież używałem Noc Mały, to teraz nowego kota będę używać. Let's go. No to wracamy do otwierania. Przeniesie skrzynek, z czego 3 legendarne i 11 rocznicowych. Co jeszcze dostaniemy? Okej, dostaliśmy pozę Lamory, Wiryk. No gdzie balans jest lepsze. Fajna piosenka jest. Można z tego zrobić fajną muzykę. Beat. O, coś różowego. Kasa, okej. Kasy nigdy nie za wiele. Będę musiał ją wykorzystać jak najwięcej potem. Jak już to będzie przychodzić. Kozacka, ale chciałbym tu jakieś nowości. Już kasę mam, już nowego kota mam, halo. O! Wysłuchało i mam skórkę Magini. Czyli reskin z remiksu pierwszego. No cóż. Mamy pozę dla Ash Torast. Nawet ładna. Tu. Dostaliśmy pozę metal robiona. Tak się przytula z metalem, okej. Z metalem, z działkiem i metalem na działku, ale... O, coś różowego. A, to plikat. Ale pokażę wam, żeby nie było. Taniec taki. O, coś złotego. Skórka dla burzyciela, kapitan. Spoko jest. Użyłem ogólnie zadymiarza, ale... Chyba zostanę przy zadymiarze, ale jest ładna. I powiem, że nie.
Okej, czyli jest kasa. No tak. O, różowego coś. Emotkę dla Reinharda. Pianki. Użyję, bo mamy małą. Czy... Chyba wykorzystam sobie tę kasę właśnie na emotki. Tam, gdzie nie mam maksymalnie 3, 4, to wykorzystam, to sobie kupię jakąś. No i to była ostatnia z rocznicowych. Zostały nam 3 legendarne. Zobaczymy, co tam wybije, co? Uuu. Bierzesz. Okej. I skórka dla Anny. Czarna sowa. Nie wiem, czy to też nie jest skin, ale no cóż. Z drugiej remiksu, ale... Takie dwie. Tutaj trzy. No to jest właśnie ten reskin Proteus 76. Reskin skina, którego używam. Kozacko. Ja w sumie użyję. Ale to nie zmienia faktu, że mogli się bardziej postać. Fajnie, ale zobaczymy, co będzie w ostatnim. 2 złote. Uuu. <laughs> Serio? To są jakieś żarty. Mam neonowego kota i teraz czarnego kota, <laughs> serio. I mam pływaka Sigmę. W kąpielówkach. Płetwach. Po co ci Sigma płetwy, jeżeli ty się unosisz? Nie wiem. Ale w sobie przez to <laughs> śmiesznie żyję. No i to tyle. Mam. No to tak kończymy chyba Overwatcha. Możliwe, jak wyjdzie Overwatch 2, może będą jakieś odcinki, nie wiadomo. Bo jeszcze nie wymyśliłem do końca w sumie, jak mam to zrobić. A chcę może jakieś odcinki porobić na premierę. Ale jak na razie to widzimy się w kolejnym odcinku. Elo, się będę, pa!